No akurat jesteśmy w trakcie remontu. Cały czas się remontujemy. Kotłownia zrobiona jak należy. To się przekopywaliśmy trochę z kotłowni do domu i mamy teraz fajną, ciepłą wodę użytkową. Mamy fajną, ciepłą wodę użytkową. Trochę bałagan. Och, popatrzcie, te nasze wybiegane lecą. No i one się tak lubią gryźć za obroże. Się okazuje, że spodziewamy się maluchów. Ta jedna i ta druga też. Także będziemy mieć dużo szczeniaczków. Także jak ktoś tam ma ochotę sobie porezerwować, to bardzo proszę. Jedno i drugie zresztą jest czempionem Polski. Ta mniejsza, o ta czysto rudo-biała, z Grand Championem. No, odnosi duże sukcesy na wystawach, ładny pies. Tamta ruda biała pręgowana, też czempion Polski. Z nią nie robiliśmy międzynarodowych ani Grand Championów. Doszliśmy do wniosku, że tam jest spokój, ona tam spokojna jest i to bardzo. Grzeczne pieski. To jest Sakurka właśnie. Już tak dosyć wysoki ma progesteron, także jutro idziemy do kawalera, tak? No, pojedziemy i będziemy oczekiwać szczeniaczków. Tutaj od niej wyjdą czysto, prawdopodobnie czysto rudo-białe. Jest małe prawdopodobieństwo, ale jest, że będzie pręguski. A od tej Adi, no w większości będą pręgusy. Ona ma dużo genu pręgowego. I zawsze maluchy się rodzą w większości pręgowane. Zresztą jedna z naszych pręgowanych też odnosi, ze szczeniaczków od niej, odnosi sukcesy. Artemitka. Na wystawach się spotkaliśmy. Bardzo ładny piesek. Mało tego, wygrała z naszą otą ta Artemitka, ale wstydu mówię nie ma, to z jednej hodowli to jakby to nasze wygrało wystawę. I od tej większej będą rudo-białe, pręgowane. W większości mniej maluchy, tam jedna, dwie sztuki czyste, rudo-białe wychodzą, a od tej prawdopodobnie będą Większość rudo-białych czystych, a sporadycznie będą pręguski. Także od wyboru do koloru, tylko czarnych nie ma. One grzeczne są, bardzo ładnego usposobienia, dobrze socjalizowane. Uczą się jeździć samochodem i roweru i hulajnogi się nie boją. No zresztą we wcześniejszych filmach można zobaczyć, w jaki sposób my je socjalizujemy. Praktycznie są pod dobrą opieką behawioralną, weterynaryjną. No i one są takie właśnie później do przytulania tak naprawdę. Żadnej jakiejkolwiek najmniejszej agresji w ogóle nie wykazują. Choć bronić się potrafią, jeżeli tam rzeczywiście ktoś tam zacznie piesek jakiś atakować, to one nie są tym bezbronne. Natomiast dzieci bardzo lubią. No. No są takie po prostu przytulachy. Do przytulania. Co tam, Adiszonek? Chodź tu do mnie. No, to jest taki ładny, fajny piesek właśnie. Przyjdzie się, przytuli. Ta też przyjdzie się, przytuli. To jest Sakurka. Ta będzie miała pierwsza szczeniaczki, a ta będzie miała drugie szczeniaczki. Znaczy w drugiej kolejności, także w przerwie dwutygodniowej. Poród jest planowany na listopad. Tak, poród jest planowany na listopad, czyli w grudniu, w styczniu. W styczniu po 2 miesiącach będą do oddania. Jeżeli za granicę, to tam jeszcze trochę dłużej, bo muszą być szczepione na wściekliznę i muszą przejść kwarantannę. Także tak, zapraszam serdecznie do rezerwacji.